Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu. Jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor, Apple Podcast albo na Ludziach Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Kochani, dzisiaj chciałam odpowiedzieć na pytanie jedno, które zadała mi jedna osoba na Facebooku i odpowiem na nie, bo myślę, że w większej grupie osób ona się przyda zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. I to się tyczy kobiet i mężczyzn, ale zanim to powiem, chciałam powiedzieć, że dzisiaj mamy wtorek, do poniedziałku, do 10 października jest przedłużona promocja i sprzedaż książki Jak uleczyć zranione serce. Ja polecam Wam naprawdę serdecznie, żebyście ją sobie przeczytali. I to właśnie jest też związane z tym, co zaraz Wam opowiem. Po prostu jakby w głowie mi się nie mieści życie jakby w takim związku, o którym zaraz jakby opowiem. I brakiem szacunku do siebie i brakiem szacunku do drugiego człowieka. Jeżeli ty jako kobieta albo ty jako mężczyzna nie będziesz szanował siebie, to nie będziesz nigdy szanował drugiego człowieka. I szacunek jakby zależy od ciebie najpierw. I zaczyna się od ciebie. I w książce macie dokładnie pewne rzeczy opisane, co zrobić, w jaki sposób. To jest... Ja się zastanawiam, dlaczego jakby ludzie czasami są takimi tłukami. Naprawdę, ja przepraszam, że ja to mówię, ale tak jest. I nawet w Biblii są napisane, że po prostu są głupcy, którzy nie myślą i którzy nie słuchają i mają zamknięte oczy i mają zatkane uszy. Są po prostu głupcami. I co więcej, jakby mówisz do takiej osoby i ona dalej nie wie, o co chodzi. Ja mam do ciebie taką prośbę, jeżeli ty nie wiesz, o co chodzi, na przykład w jakimś temacie, to po prostu zasięgnij informacji i poszukaj książki, wykładu jakiegoś na ten temat. Pamiętaj, że nie wszystko znajdziesz w internecie, ponieważ jakby osoby, które nagrywają, tak jak ja podcast, albo nagrywają filmy, dawają wartościowe treści, oni nigdy nie dadzą ci całego tego, co mogą ci dać, wtedy, kiedy ty musisz zapłacić za to. Dlatego, że oni muszą z czegoś żyć. Ja z czegoś żyję. Inna osoba z czegoś żyje. Ty musisz przyjść do kogoś, żeby wykonać jakąś usługę albo żeby coś kupić. Ktoś ci musi coś dać, to musisz za to zapłacić. No takie jest życie. Więc pamiętaj, że te wartościowe treści, one są zawsze gdzieś schowane i za nie się płaci. Dlatego są szkolenia, dlatego są nagrania, dlatego są książki. I po to to jest, żebyś ty wzrastał. Bo osoba, która jakby jest początkująca, ona może się bardzo dużo rzeczy dowiedzieć z internetu i to jest okej, ale jak ty chcesz zasięgnąć głębi, bo nie znalazłeś tego odpowiedzi na to pytanie, albo dalej jakby krążysz cały czas w tym temacie i nie możesz czegoś przejść, zrobić, nie wiem, pozbyć się, tak, jakichś nawyków i tak dalej, albo w jakiejś dziedzinie nie możesz iść do przodu, to zacznij czytać książki w tym temacie i po prostu zrób to. Weź sobie odmów, nie wiem, 3 bułeczek, 2 paczek papierosów, kup sobie tą książkę i po prostu zacznij czytać. Uwaga, i to, że zaczniesz czytać, to jest jedno, ty musisz wdrażać to, co czytasz, bo inaczej twoje życie się nie zmieni. Będziesz kupował jedną książkę, drugą, 15, będziesz jeździł na szkolenia albo kupował szkolenia online i uwaga, nigdy tych szkoleń nie przejdziesz. Ludzie kupują szkolenia i nie kończą ich. Uwaga, sama tak kiedyś zrobiłam parę razy. Kupiłam i nie przeszłam tego szkolenia. Ale teraz jak już coś kupuję, to ja wydaję dobre pieniądze na to, niemałe pieniądze. I uwaga, ja przechodzę to szkolenie od początku do końca, ponieważ ja za to płacę i wiem, jaka jest cena tego, a po drugie ja wiem, że jeżeli ja nie wiem czegoś w danym temacie, to ja zapłacę za to, bo ja wiem, że ta osoba mnie tego nauczy. Albo kupuję książkę w tym temacie. Ostatnio właśnie mam bardzo sfiksowana jestem na pewien temat. I może w przyszłym roku już wydam książkę sama jakby na to, bo muszę to przejść, bo mnie to drażni w moim życiu i jakby cały czas jakby jest taki aspekt, który idzie do przodu i nagle zwalnia, albo idzie do przodu i jakby schodzi z powrotem na to samo miejsce. I mnie to wkurza. I ja chcę się tego uwolnić i pójść naprzód i po prostu małymi krokami iść do przodu. Nie chcę nigdy więcej już, żeby taka sytuacja była, już starczy. I dlatego zgłębiam ten temat i to kosztuje mnie i czasu, i pieniędzy, i pracy. Naprawdę. I jej notatek moich to kosztuje. W sumie to mam 2 tematy, które zgłębiam. Więc naprawdę ja polecam Tobie, kup teraz, bo 49 zł kosztuje sama książka z przesyłką i dostajesz wideo 30-minutowe ponad na temat wybaczania i uwalniania. Jeżeli masz niewybaczone coś, a ludzie często do mnie mówią, tak, ja wybaczyłam, ale jak ja zaczynam rozmawiać z kimś i widzę, że ktoś się trzęsie, albo zaczyna płakać, albo się irytować, albo krzyczeć, albo się wzruszać i tak dalej, to on nie wybaczył. Dlatego, że wybaczenie, to wiesz co to jest? To jest to, że ty nie masz emocji związane z tym, co się wydarzyło. Ty możesz mieć emocje, ewentualnie jakieś takie uczucia, że pamiętasz o tym i jakby dotyka cię to delikatnie, ale ty się tym nie stresujesz. Ale kiedy widzę w człowieku różne emocje, które nie są jakby takie pozytywne w związku z tym, to znaczy, że ta osoba nie wybaczyła. Jeżeli ty nie wybaczyłeś komuś czegoś, albo nie wybaczyłeś sobie, to dostaniesz to ćwiczenie 30-minutowe. Zrób sobie to po prostu. Zrób i zacznij. Tam jest jeszcze potem przykład, co należy dalej zrobić.
I zobaczysz, że twoje życie się zmieni. Ale przeczytaj tą książkę. Jedną i drugą, najlepiej dwie, bo zobaczysz, jak działa duchowość. Ludzie nie mają pojęcia, co nimi kieruje i co nimi rządzi. I teraz ja chcę przeczytać, bo jakby się rozgadałam, ale chcę przeczytać to. O, 6 minut już mówię. Chcę przeczytać, powiedzieć o tym, co napisała mi jedna osoba. Co zrobić, jak chłopak ciągle mnie wyzywa i nie szanuje? Ciągle mi na psychikę wjeżdża, poniża mnie, a ma swoją kochankę żonatą, z którą się ukrycie spotyka i ukrycie z nią pisze. Nie mam po prostu już siły dalej walczyć. Napisała do mnie kobieta dzisiaj. I ja jej napisałam, czy ona poważnie mówi. I ona napisała, że tak i że to trwa 2 lata. Jeżeli ty mnie słuchasz teraz, to ja mówię do ciebie, ale mówię też do innych osób, które się borykają z takimi rzeczami. Jak można na tyle nie szanować siebie, żeby żyć z kimś, kto jakby oficjalnie ciebie zdradza, ty o tym wiesz, oficjalnie cię wyzywa, nie szanuje, poniża, tłamsi i w ogóle. Jak bardzo ty jesteś osobą bojącą się samotności, braku miłości i akceptacji samej siebie. Nie chcę, żeby to jakby zabrzmiało, chociaż nie, chcę, żeby to zabrzmiało dosadnie. To ma być dosadne, bo może właśnie czasami trzeba usłyszeć coś dosadnego, żeby do nas doszło. Jak można żyć w takim związku? Ja naprawdę nie rozumiem. Ja nie rozumiem, dlatego że jakby jestem bardzo daleka od tego. Musicie to wiedzieć, ja jestem bardzo daleka, dlatego że ja nie wyobrażam sobie być z kimś, kto w taki sposób jakby żyje, odzywa się do mnie, funkcjonuje i tak dalej. To nie jest ten poziom. I dlatego ja powtarzam i pokazywałam to nawet wczoraj na live i ostatnio też na filmie, jak jesteś na poziomie 0, na parterze, to spotykasz ludzi z poziomu 0. I teraz mnie na przykład słyszysz, nie obrażaj się, ale na przykład ja jestem załóżmy na poziomie 3 i ty mnie słyszysz i ty mnie nie rozumiesz, dlatego że ty jesteś na poziomie 0. I ja rozumiem ciebie, dlatego że ja tam byłam. I ja musiałam dostać wciry i baty, żeby wejść na poziom pierwszy, a potem z poziomu pierwszego musiałam dostać wciry i baty, żeby wejść na drugi i dostać jeszcze większe wciry i baty, żeby wejść na trzeci. I właśnie też niedawno dostałam.
I to się dzieje na różnych płaszczyznach życia, ale ja się tego nie boję. I dzisiaj mówiliśmy na live o tchórzostwie, o strachu. A ludzie są obsrani po pachy, bo boją się samotności, boją się tego, że nie wyjdzie, a boją się, że nie będą mieli pieniędzy i tak dalej. Ja zostawiłam wszystko i wyszłam po prostu i przeżyłam katorgę po prostu, ale ja dzisiaj za to dziękuję, bo ja nigdy nie byłabym taką kobietą, jak jestem dzisiaj. I ja bym nie mówiła do ciebie tego i nie pomagała ludziom, nie pisała książek. To było najstraszniejsze, co mogło być w moim życiu, kiedy ja odeszłam i zostawiłam wszystko, ale to miało tak być. I bałam się okropnie, ale zrobiłam to. Jak można tak żyć? Nie można tak żyć. Po prostu nie można. Sama na to pozwalasz. I uwaga, sam na to pozwalasz, jeżeli jesteś mężczyzną, a kobieta ciebie tłamsi, wyzywa cię przy innych, mówi, jaki ty z ciebie facet. Jak ja słyszę czasami, ja sobie myślę, słucham, gdzie tu jest szacunek do drugiego człowieka? Ona przy innych mówi o nim, jaki ty jesteś, weź ty. I tam lecą jakieś obelgi na imprezie i tak dalej. Gdzie w ogóle to jest poziom -1? Do mężczyzny odezwać się przy innych, że on jest, nie wiem, głupkiem albo w ogóle jaki ty z ciebie facet, że ty nic nie umiesz i ty wyzwać go w jakikolwiek sposób. Czy mężczyzna kobietę przy innych, to jest -1. To jest piwnica. To nawet nie jest 0, to jest minus po prostu. Naprawdę zadowolony jesteś albo zadowolona jesteś z takiego związku? Już nie mówię o małżeństwie. W małżeństwie to w ogóle nie wyobrażam sobie czegoś takiego. Ja pierdziu. Widzicie, i dlatego właśnie potrzebny jest Bóg. Dlatego jest potrzebna duchowość. I w książce przeczytacie o tym. Trójkąt małżeński jest taki rozdział w mojej książce. To jest cudowny rozdział o tym, jak to zrozumiesz, pojmiesz, człowieku. Człowieku ułomny. Mówię do ciebie teraz. I do siebie też, bo ja też jestem ułomna, uwaga. Ułomność to jest to, że my jesteśmy niekompletni, niepełni, nie wiemy wszystkiego. I całe życie będziesz ułomny, bo nie będziesz wszystkiego wiedział, bo wykorzystujesz tylko 5% swojego umysłu. Do gruchy jasnej. Zrozum to. I weź się po prostu ogarnij i zacznij czytać, zacznij słuchać, zacznij zmieniać coś w swoim życiu. I przestań się bać. Bo kiedy masz strach, to nie masz miłości. Nie może być miłości w swoim życiu, kiedy ty masz strach.
Ja współczuję tej kobiecie, która do mnie napisała. Naprawdę współczuję. Współczuję tobie, jeżeli masz takiego partnera albo partnerkę, żonę, męża, to już jest trudniej. Ale pamiętaj, że twoja zmiana zaczyna się, w ogóle zmiana twojej relacji, życia i tak dalej zaczyna się od ciebie. Nie, nie od niego, nie od niej, nie ode mnie, nie, nie, od ciebie. Bo ja mam wpływ tylko na siebie. Ja mogę siebie zmieniać. I ja dzisiaj miałam live'a o 20:30, skończyłam o 21:00, przepraszam, 10. Jeszcze mojego syna położyłam spać, zanim się przebrałam, zanim to było w pół do, poszłam na siłownię w pół do dziesiątą czy za dwadzieścia dziesiątej. Nie chciało mi się. Nie chciało mi się jak nic, ale pokonałam siebie, wiesz co? I cieszę się z tego. I nagrywam do ciebie jeszcze teraz wieczorem podcast, <clears throat> a ty rano będziesz go słuchał. I też mi się nie chce, ale ja pokonuję siebie po prostu. Jeżeli będziesz robić łatwe rzeczy w swoim życiu, to będziesz mieć trudne życie. A jeżeli będziesz robić trudne rzeczy w swoim życiu, to będziesz mieć łatwe życie. Bo te trudne rzeczy potem przechodzą w łatwe rzeczy i ty już je umiesz i jest ci o wiele łatwiej. Po prostu. Przeczytaj książkę. Naprawdę. Przeczytaj książkę, ogarnij temat, zacznij wzrastać. Każdego dnia małymi krokami. Ściskam Cię. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!